Po kilku dniach podróży motocyklem na północ Wietnamu dojeżdżam wreszcie do miejscowości Sapa. Na lokalnym targowisku wiele się dzieje.
Wszechobecne ropuchy. Ropuchy.
To miasto założyli jeszcze Francuzi w czasach kolonialnych. Sapa ma zdecydowanie chłodniejszy klimat, leży na wysokości tysiąc sześćset metrów nad poziomem morza. Tutaj schodzą się ludzie z gór, z różnych plemion, aby sprzedawać swoje warzywa, owoce czy drób. Najczęściej widzę jednak grillowaną kaczkę.
W tych pałeczkach jest ryż.
Te panie w kolorowych strojach to kobiety z plemienia Hmong. Oni sami dzielą się na kilka podgrup. Hmongowie biali, czarni, niebiescy czy zieloni, a są i także kwieciści. To wszystko uzależnione jest od koloru strojów, jakie noszą.
Że niby miód? E.
Tutaj na targowisku można też zobaczyć ludzi z innych plemion, z Dao czy z Taj. Najliczniejsi jednak tutaj są Hmongowie. To koczowniczy lud pochodzący z Syberii, Tybetu i Mongolii. Mieszkają głównie z drugiej strony tego pasma górskiego, po stronie chińskiej.
To ma być muzyka, to ja dziękuję. Dziś po eu- europejsku zamówiłem sobie hamburgera, ale eh, nie miałem świadomości, że hamburger to pusta bułka i zrób sobie sam wkładkę. No i wziąłem też dla rozgrzewki zupę z pomidora. A ta zupa to taki kisiel. Normalnie kisiel z pomidora.
Wszędzie w Sapa, w szczególności pod wieczór, schodzą się tutaj tabuny dzieci, które są wysyłane przez rodziców w celu zarobkowania. Czasami widać, że ten rodzic gdzieś z daleka obserwuje te maleństwo.
Rekreacja.
Biali ludzie, którzy tutaj docierają, często robią sobie zdjęcia z tymi dzieciakami, przez co ten biznes tutaj całkiem dobrze się kręci.
Jedzie bezpośrednio. O! Wszystkie dzieci chcą coś sprzedać i zarobić jakąś kasiurę. Zamożna Chinka zrobiła sobie zdjęcie ze wszystkimi dzieciakami. I ją teraz mają rozdrapać po kilka razy. <laughs> Na ulicy. Niech się tu nie czepia. Chcę, żeby ją zawieźć motorem. Du? No jak mam tej babci odmówić, ona boso zatrzymuje motocyklistów, chce gdzieś jechać, już idę. Momento. Ej, to jedziemy.
Napotkana babcia jest niezłym pretekstem, aby pojechać w góry do jej domu, zobaczyć, jak mieszka i jak żyje.
Kurde, młody mi wymiotuje. Oj, oj, oj.
Đi ô tô.
<laughs> Pani uśmiech bezcenny.
Po chwili przerwy udaje mi się namówić zniechęconego młodzieńca, aby znowu wsiadł na motocykl. Tym razem jedzie z przodu.
Jedziemy.
A góry tu niesamowite, patrzcie. Młodego przekonałem, żeby siadł z przodu, bo wymiotował. I teraz może poprowadzić motor. Tam gdzieś, pani pokazuje gdzieś tam w oddali swój dom. Chętnie pojadę i zobaczę, jak to wygląda. Krajobrazy, absolutna bajka. O kurwa, coś. Moje opony nie są przystosowane do tego crossu. O ja pitole.
Jazdę na szosowych oponach i jazdę w trójkę na dwuosobowym motocyklu poczytuję sobie jako niezły wyczyn, a w dodatku jeszcze jedną ręką staram się coś sfilmować.
O, strajk. Młody się zorientował, że znowu mi spadł ten plecak, musiałem go zdjąć.
Menantu pia.
No.
Ba.
Dzięki ci, dzięki ci.
Iya iya nah.
Dobra, pani to weźmie. A my jedziemy dalej. No.
Ni ba, có tên là ba. Nó đó là cái chơi hả nó thọ tàn.
No i teraz sobie dopiero zdaję z tego sprawę, jak naprawdę ludzie mieszkają.
Đó vừa đó.
E, z pół godziny motorem, a oni pewnie już w nocy wcześniej z rana wyszli, żeby...
Tương lai không để đây.
No nie szkodzi. Wyszli z rana, żeby na targu coś sprzedać. Muszę... Jestem z babcią na miejscu.
Là huynh giờ này khó tàng.
Niesamowita przygoda, jestem umordowany w trzy osoby na, na komarku, tak nazywam wszystkie skutery, które tutaj jeżdżą.
Là huynh giờ này khó tàng.
Pani pokazuje, że mieszka jeszcze tam gdzieś wyżej u góry.
Có vừa vừa quay hiếu.
A tutaj też się czas zatrzymał. Pani robi pranie. Się uśmiechają. A tu pani coś ładnie ceruje.
Cái tôi khóc cái tay.
Cái tình này tổ có sâu hay có chụp quê quả rồi.
Dopiero człowiek jak coś takiego widzi, to ogarnia, jaki jest wielki wysiłek ludzki, żeby funkcjonować, żyć. Tak jak już wspomniałem, ta pani pewnie w bardzo wczesnych godzinach porannych wyszła na targ, żeby sprzedać pewnie jakieś swoje warzywa. Wzięła tam swojego wnuczka, ale ile to trwało, nie wiem.
Cái chị hết thôi ta.
Spróbuję się dowiedzieć.
Hiểu tôi ra yếm ra ấy, rau toàn ha hiểu bây giờ mẹ giang quang.
À, tụi mình
Ừ.
Jak długo?
Phải cái tôi lu ấy, yếm giang quang ha,
Jest?
chia được dạng này.
cho chứ đuổi y ra chẳng á.
Hãy nói cho tôi biết bà này đã đi chợ này trong một thời gian.
Ừ, tại
No i szybko na własne oczy przekonuję się, że Wietnamczycy, czyli ludzie z plemienia Hmong, nie potrafią czytać po wietnamsku, w związku z tym nawet translator jest tutaj mi nieprzydatny.
Nie wiesz? No? Ile godzin szła babcia na targ?
Bao nhiêu giờ? Hiểu.
A.
Chảy ní bùn dạng là nửa tổ sâu là chị tôi chồng.
Hmm.
Nhiêu giờ đi bộ đến chợ?
vậy nha.
Đây này là biết rồi. Mày tổ mà.
Ile?
Mà như là dạng à.
Chạy. Chia dạng tôi hắn tu. À, nửa tổ là tiếng Anh.
Đi bộ đến chợ.
Jeszcze raz.
Bao nhiêu giờ đi bộ đến chợ?
Có kẻ quả, ai cho tây quả.
Con cái chơi hòa na cả bà chị tí mi hay nè.
Kiệt dây vạ.
Thảo
Có cái tây quả hư.
Bao nhiêu giờ đi bộ đến chợ?
Pokaż na palcach. Albo to nie jest ten język. Hello. Może on wie.
Cho tôi biết bạn đi bộ bao nhiêu giờ?
Từ giờ ra kia.
Ja.
Từ đây ra bên kia.
Z, bu z buta, na nogach, piechotą. Ile idziesz? One, two, three.
Một, one, one.
Ja.
Nên là giúp tôi tiếp này hơi nó hít này thôi
Từ kia ra đến kia là five.
Trzy godziny.
tập tiêu.
Ừ.
No to wreszcie się dogadałem. Trzy godziny.
À, đi hay có cái tây quả
Cái cho à phụ mẹ tại.
To...
Nên nên con yang yang vừa cho ta bây giờ.
nó mà chứ giảng à, yên hai con.
No. No, dowiedziałem się. Trzy godziny idą piechotą, a mi to zajęło pół godziny motorem. No i w końcu wyszło, że ta babcia szła na ten targ trzy godziny, ale yy, widzieliście jaką trasą. Pokazałem tą trasę, jaką jechałem i szła, szła boso. Tu jest podobnie. Żadnego języka, w żadnym języku, tylko w ich plemiennym języku. Nawet nie wietnamski, tu tych dialektów jest tak dużo, że trudno zrozumieć. To tak jak ze Ślązakiem, który średnio rozumie prawdziwą polską mowę.
I teraz będzie panika. Małeś sobie siedzi w taczce. <laughs> Hello. A tam jest drugi smerf. A tu mamusia szczęśliwa wyszła zobaczyć. <laughs>
Nè nhí nè nhí bao lâu bao lâu ồ nè nhủ cho nó bao lâu.
O kurczę, znowu, znowu chlewik. Hui, hui, hui. Hui, hui, hui. Świniaczki tutaj się tuczą. Jak tu śmierdzi, nie muszę wam mówić, nie? Porobili tarasiki i deszcz, i woda, która z gór spływa, po prostu jest przytrzymywana, a ziemia tutaj jest wyjątkowo żyzna, obojętnie czy to jest zbocze górskie, czy to jest pole na równinie. Ta ziemia jest czerwona i jest bardzo żyzna. Tu po prostu wszystko rośnie. To oczywiście urzekają te tarasy ryżowe. Niestety nie mam szczęścia, żeby pokazać, jak wyglądają przez złote łany zbóż, tak jak to było w Tajlandii. Natomiast tu jest po żniwach i są tylko ścierniska. Tutaj północne góry na pewno są mekką dla wszystkich trekkingowców, wszystkich tych, którzy uwielbiają tego typu wycieczki z przysłowiowego buta. Ja tam jednak wolę pozostać przy motocyklu crossowym póki co, bo bardzo szybko mnie przemieszcza i bardzo szybko mam przed sobą nowe widoki. Sposób nawodnienia swojego na przykład małego ogródka. Bambus przecięty na pół. O, przechyla butelkę do wężyka i woda już sobie leci do sąsiada na hacjendę. Tam też widzę w tym gospodarstwie siedzą dwie kobiety i wyszywają.
这的，这头个这个嘛水。
No z czegoś trzeba żyć widocznie. Ten sposób jest tutaj już praktykowany dłuższego czasu, bo Sapa stała się miejscowością stricte turystyczną i, i tutaj można w taki sposób sobie przyrobić przez rękodzieło. A jednak pani zgodziła się, żeby pokazać, jak mieszkają. O, właśnie mieszkają tak. Jest wszystko połączone. Jest, jest garaż, jest kredens, klimat chiński, są i dyplomy ze szkoły. Jest strych, na którym jest zboże. O, dziękuję bardzo za światło. Moi widzowie będą zadowoleni. Tutaj jest magazyn z drzewem, czyli opał. Jak jest chłodno, to pewnie kuchenka i gotują. Część kuchenna. Oczywiście tutaj wszystko, tu podłoga jest sklepiskiem. Gliniana, bo gliniana, ale w miarę. Tutaj jest garderoba, pewnie całej rodziny. No niestety nie widać więcej. Jest i lodówka. Musi być prąd, skoro mają tutaj dziewczynki telewizor. Tu jest łóżeczko. Wygląda na małżeńskie.
Bạn có thể kiếm từ trên không. Và Frank, hãy thử tìm ở gần con sông. Đi giải cứu ông già Noel nào.
Cichi. Jest i telewizor. Czyli ogromne zajęcie dla każdego dziecka. To jest suszarnia. Na dole palenisko, a tutaj się suszy jakieś warzywka, jakieś owoce. Jeszcze popatrzymy na tył, jak wygląda tył. O, jest jakiś śliczny ptaszek. Znawcy niech powiedzą, co to jest, nie wiem. Wygląda na jakiegoś szczygiełka. No i oczywiście coś trzeba jeść. Całe statko świniek wietnamskich.
O, tutaj tu ma pani już jakieś wyroby, które oni sami zrobili. Ta rybeczka. O, rybeczka to nasze klimaty. O, tu jeszcze jest druga garderoba, taka na zewnątrz. Ubrania niedzielne. Nie, ubrania niedzielne to są tutaj. O, tu wisi ubranie niedzielne. Jeszcze raz przez ten imponujący, jak na mój wzrost metr osiemdziesiąt cztery, no nie, to nie daje rady, bo popatrzcie,
Em thật sự rất tinh ranh đó Tom nhé.
za wysoko.
Nhưng em nói đúng, còn quà tặng thì sao?
I tu jeszcze mają osobny pokoik dzieciaki. A wszystko to od, pod eternitem. Oj, to chyba w tym momencie byłbym za miastem. I piękny widok. Torebka, o taka podręczna, pod, podróżna. Śliczna rybeczka. Komu? I dopiąłem targu, kupiłem całą torebeczkę wypchaną z rybeczkami. Coś mi pani chce jeszcze pokazać? <laughs> No właśnie z tych haftów powstają takie różne, z tych materiałów powstają takie różne hafciki kolorowe. Okej. <laughs> Nawet choćbym nie chciał, to w takim momencie no po prostu wypada coś od tych biednych ludzi kupić, którzy tym się zajmują, poświęcają temu cały dzień. No i pani mi jeszcze na szyję założy, zamknie Reißverschluss i mogę iść.
Bye nha.
Bye, bye, thank you. O. Myślałem, że mam kondycję, ale chyba nie mam. O, szaszłyk. Psy o bardzo łagodnym usposobieniu. Naprawdę bardzo łagodne. Nie słyszałem, żeby zaszczekały ani razu. Nawet jak są o zaniepokojone, no normalnie pies zawarczy, zaatakuje, a ten mija cię z daleka. Myślałem, że mam kondycję, ale nie mam kondycji.
นี่ก็กล้องนี่ก็ครับนี่กันได้เป่า สิดู
Po takich górach czuję się normalnie
ในการครับในการนะ เป่าบ้า
na wykończeniu. Kurczę, tak żyją, tak żyją kobiety. <laughs> Ciężka praca. Ale najfajniejsze są jednak dzieciaczki.
ครับตัว
No, kupiłem. Tam na dole kupiłem. Sprzedali mi.
โอ้ฉันได้เราพูดน้ำบัวนะฟ้าเลยมาได้ไปหัว
Là từ chắc chắn này bùi chắc là
Z jednej strony to można im, nie należy im zazdrościć, a z drugiej strony, czyż nie łatwiejsze jest życie, kiedy człowiek może zająć się tylko sobą i swoją rodziną. Ale nawet na drodze policjant nie wnika w to, jak jedziesz, z kim jedziesz, ilu was jedzie, czy masz hełm na głowie, czy nie. Nie wnika. To są nazwy. O, to może być, to może być jakaś szkoła. Co to za gra? O, w kulki grają.
No, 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 no.
W szkole nic się nie dzieje, ale zajarzyłem, bo straciłem zupełnie poczucie czasu, że jest dzisiaj sobota. Poranne godziny, więc raczej na pewno dzieciaki mają wolne. O, popatrzcie, kalarepa na tej ziemi. Hello. Hello, hello. Etos góralskiego życia. Hello. Nie mają powodu do uśmiechu, a jednak się uśmiechają. Hello. Czasami aż się łza w oku kręci. Jedziesz i podziwiasz, a czasami musisz się zatrzymać, bo jest po prostu pięknie. Jest miejscówka, co?
Giới thiệu với bạn, đây là vùng núi ở trên đây và trên đây là quê hương của chúng tôi, là một vùng núi cao ạ. Và trên đây thì, và đây là đường quốc lộ bốn D, chúng tôi đang ở đây là chúng tôi là học sinh ở đây và đi học về là gặp được chú ở người nước ngoài vào đây chơi ạ.
Chociaż dotarłem już na północ Wietnamu, to uważam, że mój cel dalej nie jest osiągnięty, ale o tym w następnym odcinku.
I będzie mamy most.
Nie mogę tyle wypić, no.